Pokażę wersję ze stopami szerzej. Wsadzamy klocek pięć centymetrów powyżej kolan. Znowu patrzymy, czy nam się uaktywnią wewnętrzne strony ud. I teraz tak, to możecie zrobić w domu, jak ćwiczycie z kijami, robicie cardio albo na zewnątrz. Możecie też wykorzystać kijki. Teraz tak, jak już ściśniesz klocek udami pięć centymetrów powyżej ud, uaktywnią Ci się głowy przyśrodkowe mięśni czworogłowych. Patrzysz, czy nie jesteś na ślizgającym się podłożu, bezpiecznie. Łapki na biodra i tylko maszerujemy w miejscu, napinając wewnętrzne strony ud. Ściskamy lekko klocek. To może być plecaczek, jak macie ze sobą mały plecak. Może być bidon. Wtedy stopy będą węziej. Chodzi o to, żeby pościskać troszeczkę ten sprzęt. W domu fajnie też jest z książką spróbować, z jakąś piłką, uaktywnić przywodziciele głowy przyśrodkowe. A raczej nie spotkacie się w sieci z tym ćwiczeniem, ponieważ to jest mój własny indywidualny program, więc zapraszam Was na stronę yoga grafik kropka p l, black and white yoga blogspot kropka com. Oprócz bycia nauczycielem jogi jestem jeszcze trenerem personalnym, instruktorem pilates i fitness oraz treningu funkcjonalnego. Od dwa tysiące szóstego roku pracuję w zawodzie. Joga była o wiele, wiele później, stąd też różne takie ciekawe nawyki u mnie i propozycje ćwiczeń wzmacniających wrażliwe obszary ciała, które się mocno mogą uszkadzać, przeciążać podczas praktyki jogi. Sama praktykuję asztangę, więc czuję, jak często wykonywanie dużej ilości skłonów i pozycji stojących w rozciąganiu, trikonasana, Parivrtta Trikonasana, Prasarita Padottanasana, Hanumanasana. Różne pozycje, które bardzo mocno rozciągają nam hamstringi, czyli grupę kulszowo-goleniową, mogą podrażniać też więzadła, zwłaszcza tylne w kolanach, jeśli macie niestabilne kolana, jeśli macie boczne przyparcie rzepki. Taki trening jest naprawdę niezbędny. Tak samo jak biegacie, jeździcie na rowerze. Uwaga, mamy nasz sprzęt między udami i tylko z wdechem mały przysiadzik, ale też nie schodzę do kąta dziewięćdziesiąt stopni, tylko to jest taki przysiad, jakbym miała z tyłu ścianę. Kolana mogą nam tutaj bardziej przechodzić do palców stóp, bo każdy ma inny zakres. Ważne, żebyście mieli proste plecy, żeby kąt ugięcia w biodrach był rozwarty, żebyśmy zeszli tylko na chwileczkę w dół. Ściskamy klocek, czujemy przywodziciele i czujemy takie fajne napięcie góry pośladków. Przyjemne. Lekko podwincie też kość ogonową. Nie wyginamy lędźwi w łuk. Łączymy łapki, wydech góra. Ściskamy klocek mocniej i wdech dół. Schodzimy sobie na chwileczkę, możecie się pochylić bardziej do przodu, ale nie za bardzo. Starajcie się myśleć bardziej o pionie. I wydech góra. I wdech dół, maleńkie przysiady. Trzymaj wewnętrzne krawędzie stóp doklejone do maty, trzymaj duże palce stóp doklejone do maty albo duże palce stóp mocno naciskające na wnętrza butów. I wydech góra. I wdech dół, czujecie tu pieczenie mocne przywodzicieli. Podwijamy kość ogonową. To jest maleńki kąt zejścia w dół. Wydech góra.
I wdech, ściskaj klocek. Staraj się coraz bardziej schodzić w pionie bez tego pochylania się mocnego. I wydech góra. I wdech dół. Pieką nas już przywodziciele mocno. Spinaj lekko pośladki. Zwracaj uwagę na to napięcie w górnych częściach, ale bez napięcia w nogach. Wydech góra. I wdech dół. Uwaga. Z wydechem góra podchodzimy sobie do ściany. Łapiemy kijki, jeśli macie stopy na szerokość klocka. Wybierzcie sobie takie miejsce, które nie jest śliskie, jeśli jesteście na zewnątrz. Odstawcie stopy wygodnie od ściany, tak żebyście mogli zejść sobie do tego kąta rozwartego w biodrach. Ściskamy klocek, doklejamy kość ogonową lędźwia, górę pleców do ściany. Nasze kolana, jak spojrzycie w dół, nie wychodzą przed palce stóp, są nad kostkami, mogą lekko iść do przodu. Możecie sobie jeszcze odstawić stopy w przód bardziej. Ściskamy klocek, podwijamy kość ogonową, utrzymujemy napięcie wewnętrznych stron. Bierzemy sobie kijki i tym razem, uwaga, wsadzamy sobie między środkowe palce dłoni i serdeczne, może to być jeden kijek. Robimy same zbliżanie łopatek. Doklej całe plecy do ściany. Z wdechem zbliżasz łopatki do pleców, proste łokcie. Na wydechu rozszerzasz je na boki, prostujesz bardziej ramiona, sięgasz po coś w przód. I wdech. Zbliżasz łopatki do pleców, proste łokcie. I wydech, ciągniesz ramionami bardziej do przodu. Ściskasz cały czas klocek. Mocny brzuch, pracują górne części pośladków. I wdech. Zbliżaj łopatki do pleców. I wydech w przód. I wdech. Zbliżaj łopatki do pleców. Wydech przód, podbródek do mostka, nie odchylajcie głowy, nie patrzymy gdzieś w dół, doklejamy tył głowy do ściany. I wdech, łopatki do pleców. Wydech. Wyciągaj ramiona do przodu i z wdechem zbliżaj łopatki do pleców. I wydech, wyciągnij ramiona do przodu. Teraz z wdechem zbliż łopatki do pleców, chwyć kijki i na wydechu zaczynamy takie ruchy ósemkami. Rysujemy ósemki kijkami. Łopatki są doklejone do pleców, wciskamy klocek. Całe plecy doklejone do ściany, do drzewa. Oddychaj głęboko. Poczuj pracę mięśni między łopatkami. Ściskaj klocek, wciągaj brzuch na wydechu. Nie licz oddechów, koncentruj się na ósemkach. I zatrzymaj. Zmień kierunek ruchu. O, mamy motywację u góry, obserwację. Ktoś chce z nami ćwiczyć. Zmieniamy kierunek ruchu ósemek, ściskamy klocek udami. Cały czas czuj pracę, łopa- pracę mięśni między łopatkami. Doklejamy łopatki do pleców. Ściskaj klocek. I jeszcze jeden wdech. I wydech, zatrzymaj. Uwaga, wyjmujemy klocek. Machamy, lecimy dookoła. dziesięć rundek z kijkami. Robisz pięć razy ósemki w jedną stronę, pięć razy w drugą, a później zapinasz kije i dajesz czadu. Dłuższe kroki, ok? Teraz czas na cardio.